Zmiana klimatu, trzęsienie ziemi, tajfun, głód. Wojny trwają, a zabijanie się nie kończy. Jeśli spadną na mnie te nieszczęścia, czy mogę ich uniknąć? Afryka czerwieni się z powodu wojen domowych. W konfliktach na tle etnicznym lub religijnym narody kierują do siebie broń palną. O Boże, pozwól tym, którzy drżą ze strachu, zaśpiewać nową pieśń wiecznego pokoju. Uczniowie zostali odcięci w rozkwicie młodości przez ciężkie stosy betonu. Ludzie, którzy stracili dzieci, rozpaczają, wołając ich imiona. Ludzie, którzy są w łachmanach i głodują, żywią się glebą i lamentują w ciszy. Drżymy ze strachu przed zmianami klimatu, trzęsieniem ziemi, tajfunem, wojnami i głodem, które mogą nas spotkać w każdej chwili. Proszę, wysłuchaj naszego jęku w nieszczęściach. O Boże Wszechmogący, który przez Paschę wyprowadziłeś Izraelitów z nieszczęścia. Proszę, zlituj się nad nami i daj nam poznać drogę do uratowania od katastrof. Proszę, uratuj nas. trzy tysiące pięćset lat temu, kiedy wielka plaga mająca na celu zabicie pierworodnych została sprowadzona na Egipt. Rodziny, które obchodziły Paschę, zabijając roczne baranki i nakładając krew na boki i szczyty ościeżnic, nie ucierpiały w żaden sposób. A krew ta będzie dla was znakiem na domach, gdzie będziecie.
Gdy ujrzę krew, ominę was i nie dotknie was zgubna plaga, gdy uderzę ziemię egipską. Pascha, znak mocy Boga, chroni nas od katastrof. Pascha, która obchodzona była w Egipcie, była cieniem. Pascha, którą Jezus ustanowił przed ukrzyżowaniem, jest rzeczywistością. Pascha Nowego Przymierza, dzięki której możemy uczestniczyć w drogiej krwi Jezusa, musi być obchodzona również w tym wieku. Na Soborze Nicejskim, który odbył się w trzysta dwudziestym piątym roku, Pascha Nowego Przymierza, w której obiecana jest drogocenna krew Jezusa, została całkowicie zniesiona. Jednak jak Bóg powiedział, w stosownym czasie rychło tego dokonam. Właściwy czas nadszedł i objawiona została Pascha, prawda Boga. Na całym świecie tylko Kościół Boga Towarzystwa Misji na świecie obchodzi Paschę chlebem i winem, tak jak ostatnią wieczerzę Jezusa Chrystusa. O Boże, pozwól nam głosić Paschę Nowego Przymierza, jedyny sposób uczestnictwa w drogocennej krwi Jezusa, aby cały świat mógł ją obchodzić i zostać uratowany od katastrof.